Utalentowanych muzyków jest mnóstwo. Wykazują się genialnym słuchem, hipnotyzującym głosem czy zabawą na scenie. Nie wszyscy się jednak wybijają. Są takie imprezy, które pozwalają poznać bliżej tych, którzy choć tworzą swoją muzykę, często pozostają w cieniu. Taki jest główny cel piekarskiego przeglądu amatorskich zespołów muzycznych, który w tym roku zorganizowany został po raz trzeci.
My gramy z przerwami od 91 roku na Śląsku, można powiedzieć, a szczególnie tu jako rodowity piekarzanin, mało jest tego wszystkiego. Kiedyś były organizowane not i tak dalej, pamiętam to doskonale, a teraz po prostu no, dobrze, że takie coś jest i przez to uczestniczymy, bo kochamy muzykę i robimy to, co lubimy.
Organizatorem przeglądu jest m.in. Młodzieżowa Rada Miasta Piekary Śląskie.
Pomysł głównie wyszedł z Urzędu Miasta, z biura prasowego, ale Młodzieżowa Rada Miasta też chciała zorganizować taki konkurs, więc razem połączyliśmy siły i razem organizujemy ten przegląd zespołów amatorskich SPI Nie Śpi.
Dla młodych zespołów ta impreza to idealny moment, by dotrzeć do jak największej grupy swoich rówieśników. A muzyka wykonywana podczas przeglądu była różna, podobnie jak różne były zespoły.
Jest bardzo ciekawy, ponieważ młodzi ludzie mogą pokazać swoją własną twórczość, mogą pokazać siebie, mogą zdobywać nowe doświadczenie i dzięki wygranej w tym konkursie mogą się potem dalej pokazywać, mogą po prostu się kształcić.
Z jednej strony zabawa, z drugiej strony nagroda, a ta dla każdego młodego zespołu była wyjątkowo cenna.
Jest to, uważam, dla nich pewna taka furtka do dalszej kariery i do tego, żeby chociaż mogli w swoim mieście, na przykład w Piekarach, wystąpić publicznie, bo jak wiemy, główną nagrodą tego konkursu będzie występ na Kopcu, na uroczystym otwarciu po remoncie naszego tutaj obiektu, już takiego promującego Piekary. I cieszę się, że właśnie tutaj, w takim miejscu ta młodzież się będzie mogła pokazać.
Ostatecznie po długich obradach jury zwyciężył zespół Funk the System.
Funko statkiem w piękny rejs, statkiem na funk, piękny rejs. Funko statkiem w piękny rejs, statkiem na funk, piękny rejs.
Pam, pam, pam.